Siemanko, witajcie, gdzie dzisiaj gramy sobie na Teemo. Znowuż to już jest trzecia gierka w przeciągu ostatnich dziewięciu. Tym razem trafiliśmy na złotego Teemo Golda trzy. Jesteśmy kurde w brązie dwa, gramy na goldy. No to jest troszkę dziwne, no ale co zrobicie, no takie jest życie. Tutaj mamy srebro jeden w dżungli, więc no nie jest to już taka, wiecie, byle jaka gierka, nie? Cóż, no jak widzimy, nasz króliczek Teemo ma Ignite'a, nie? Ma podpalenie, więc musimy grać tutaj ostrożnie ten lane na pewno. Spróbujemy ich może gdzieś tutaj wyłapać gdzieś w buszu, ale no niestety nigdzie go tutaj nie ma. Myślę, że zacznę od E w ogóle, żeby, żeby po prostu ten jego poke jakoś móc zblokować. Szczerze to się zastanawiałem nad Doran Shieldem, ale, ale ostatecznie wybrałem ostrze Dorana, no i no zobaczymy, czy to będzie dobre rozwiązanie. No dobra, jaki jest plan na lane? No na pewno tutaj wiecie, będziemy farmić to, co możemy, bezpiecznie w miarę. I pozwolimy to pchnąć Teemo. Może będzie to pchał chłopak. Znaczy króliczek nasz. Cudowny.
Za tych, których utraciliśmy.
Ale widzimy... O dobra, teraz mnie opluł. Po co on będzie w ogóle będzie grał pod A P? Okej, no czyli klasyczny Teemo. Teraz kurde się zastanawiam, czy nie było błędem to, że zacząłem ze... Mm, hmm. Trochę pasywnie, nie? Daję Teemo tutaj się rozhulać. No ale widzicie, on mnie tutaj połkuje po prostu, nie? Więc no generalnie no to ej, chyba się jednak sprawdzi. Tym bardziej, że on pcha lane. Więc pod turetem będziemy mogli sobie tutaj spokojnie wyczekać Ramusa.
Jeszcze nie zatraciłam ducha.
Okej. Kolejne bierzemy Q. Mhm. E. Myślałem, że tego klipa ściągnę, ale niestety nic z tych rzeczy.
Miarka się przebrała.
No dobra, no kilka... No, tę początkową... Początkowe kilka minionów muszę zebrać, wiecie.
Lęk przeszłości.
Okej. No a teraz się będę zastanawiał nad tym, żeby może w niego wlecieć, troszeczkę go społkować. Najpierw zbajtuję jego Q. Jeżeli on użyje swoje Q. Nie wiem, jakie on ma C D na to dokładnie. Ale widzimy, że gra dosyć bezpiecznie, nie?
Dłoń plamione krwią.
Dobra, użył swoje W. Znaczy Q. Dobra. Teraz próbujemy go zdejmować. Nie musimy nawet autoataku używać na niego generalnie.
Ucz się na własnych błędach.
Dobra. Wow, wow. Dobra, dobra. Przeliczyłem się. Nie wiedziałem, że ten Panteon tutaj sfleszuje i że on tu w ogóle się czai w buszu. No i widzicie, nie? Głupie zagranie z mojej strony. Nie spodziewałem się Panteona tak szybko. Chociaż no to jest ten czas, nie? Że jungler kończy czyścić swoją, swoje kampy i po prostu ma szansę coś tam zrobić, nie?
Dokąd teraz?
Na mapie. No niestety First Blooda oddaliśmy do Panteona, ale Teemo nawet asysty nie ściągnął. Ale jak widzicie, no tutaj już Teemo gra dosyć mądrze, nie?
Miecz odzwierciedla
Nie stwierdził, że będzie to puszował. Nie zdecydował się na to. Więc my pozwolimy tej farmie po prostu iść. Nie pchamy tego oczywiście. A to by było w tym momencie błędem. Pozwólmy farmie iść w naszą stronę. Poczekajmy na szósty. Dobra. Poczekajmy na szósty poziom.
Wybierz własny.
No ten Teemo tutaj, kurde. Ach, no.
Tak długo błądziłam.
No wiecie. Wiecie jak jest, nie? Kurde, no ciężko teraz będzie się grało tego Teemosa.
Drżę przeszłości.
Mhm. Widzicie, będzie nas tutaj w nas pluł po prostu, nie? Skurwielek mały. Nie wiem, czy na szóstym nawet mamy z nim szansę.
Lecz są
Na razie musimy to grać dosyć defensywnie. To jest, kurde, zobaczcie, jak on nas tutaj odgania. Jak nas tutaj skubaniec odgania, nie? Od farmy. Do szóstego nam brakuje jednak jeszcze z dwa trzy creepy, nie?
Jeszcze nie zatraciłam humoru.
Dobra, on ma szósty. Zacznie stawiać grzyby. Zaraz on będzie miał swoje podpalenie z powrotem. No okej.
Za tym razem.
No dobra, teraz kurde bym w niego splashował w ogóle. Jak użył to swoją.
Koniec tego gadania.
Ła, ale w grzyba wleciałem jeszcze, no okej, no. Troszkę greedy to było, no ale udało się go ściągnąć. Miałem ciastko, ale to ciastko niewiele by tutaj zmieniło, nie? Mm, plus jest taki, że ten wave powinien iść w naszą stronę. On chyba się nawet nie rozbije, on się tutaj gdzieś zatrzyma. Więc to jest spoko. Chociaż nie, czy on będzie szedł w naszą stronę? Chyba nie, chyba w jego stronę będzie szedł. On się tutaj odbije. No ale zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się skończy ostatecznie. No w najgorszym wypadku to się tutaj sfrizuje po prostu, nie? Tak, no frizujemy to tutaj. Czekamy na Erkę znowuż. Może Rammus nam pomoże w tym momencie, bo widzimy, że jest w pobliżu. Przydałaby się jego pomoc.
Wierzę w własną
Ale on tam robi krabiki. No dobra, idzie, leci do nas, leci, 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 leci. No niestety nie udało się. Teraz, kurczę, widzicie, nie? Nie, ja pierdzielę, jeszcze kaniona stracę. No dobra, nie. Nie straciłem kanionka. Mhm. Ciężko się gra na tego Teemo.
Własną drogę.
Mały plujak, nie? No, opluł nas tutaj porządnie znowuż. A pomóżmy tam Ramusowi z tymi czerwami. Na linii za bardzo szans nie mamy. Dobra, ale widzimy, że tam on Drake'a ma walczyć, więc w sumie Ramus sobie bez problemu tutaj da radę. My wlecimy teraz w Timosa.
Brzemię.
Wlecimy w niego, no. Chyba że...
Przebudziłam się.
No dobra, mamy go tam na strzała, nie? Generalnie.
Nie oglądaj się za siebie.
A, dobra, to jest grzybek, drugi grzybek. Cwaniaczek, no. Okej, zczyśćmy to szybciutko.
Jeszcze nie zatraciłam ducha.
Weźmy jednego pleciora. A może nawet dwa.
Tym razem konfrontacja.
No i dobra, i cofeczka. Kurde, tylko czy znowu nie spóźniłem się z tą cofką, nie? To jest pytanie. Czy to nie było błędem? Chociaż nie, no Teemo nie ma jakiegoś potencjału w puszu, więc spoko. Widzimy, że tym razem nasza drużyna całkiem sobie tam radzi. Chociaż Panteon jest pięć jeden, nie? My jesteśmy jeden dwa i jesteśmy do tyłu z farmą, kurde. No i to jest problematyczne.
No nie wierzę, ten Teemo to mnie po prostu tutaj zajedzie. Skurczybyk. I nie mamy zdrowia znowuż, nie? Czy my jesteśmy w stanie w nim wygrać w ogóle? Chyba nie.
Tak długo błądziłam.
Dobra. No nie wierzę. No dobra, linia przegrana. Chyba muszę teraz gdzieś tam roamować, bo kurde, nie widzę tutaj siebie za bardzo na tym topie. Za ciężko to idzie. Panteon to jeszcze raz tak kurde nas dobił, nie? Perfidnie. Niby za wiele nie zrobił, bo w sumie ten pierwszy gang no był po prostu we właściwym miejscu, o właściwym czasie. A teraz no ta R K. Kurde, no generalnie się zastanawiałem nad inną postacią, nie? Na tego Teemo, bo widziałem, że Teemo jest grany. I myślałem nad Sionem.
Własnych błędach.
Sion tutaj na pewno by lepiej się sprawdził. A wiecie, co jest teraz bardzo istotne? Że chyba tego Teemo możemy wykończyć.
Nie ma innego wyjścia. Wiem, jakie jest me przeznaczenie.
Dobra, mamy go. No zrobił błąd, tak? Powinien się cofać. Nie zrobił tego, wykorzystaliśmy ten błąd jego. Kurde, nie wierzę. Dobra, bierzmy tego creepa szybko. Ile nam brakuje do itemu? Kurde, dwieście golda, nie? No dobra, ale musimy zrobić cofkę. Chyba. Dobra, użył podpalenia, nie? Na pewno użył podpalenia. Co prawda my też go nie mamy w tym momencie, ale no... No stracił trochę obrażeń, tak? Czy ten red teraz będzie dzielony, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Dobra, no mid widzimy, że tam ciśnie dosyć ostro tego Yasuo. Spróbujemy coś tam mu pomóc.
Przyszłości.
Kurde, tam dobrze ten Swain ciśnie. Nie ma to tamto. Dobra, spróbujemy zapaść tego Yasuo.
Miecz odzwierciedla szermierza.
Okej, Yasuo chyba gdzieś tam poleciał. Dobra, mamy go.
Jaka tym razem czeka nas konfrontacja?
Mamy Yasuo, coś się odbijamy powoli. Widzicie, no nie tylko my mamy złą grę, nie? Yasuo też sobie tutaj nie radzi. No kurde, ten itemek, nie? Ten itemek by się przydał tutaj jak najbardziej. No ale no kurde, teraz cofki nie możemy zrobić. Musimy poczekać jeszcze chwilę.
No dobra. Teraz cofeczka? Chyba jo. Nie ma wyjścia. Chyba nie mamy szans, żeby go tutaj skombić. Chyba że poczekamy na podpalenie. pięć sekund, nie? Ale kurde. Ja się boję, że no nie damy rady. Mimo wszystko nie damy rady. Nie no dobra, walnijmy, walnijmy cofkę. Ten itemek jest teraz kluczowy w tym momencie. Potem kupimy sobie pochłaniacz uroków. I już tak Teemo nie powinno być tak lekko, nie? Mamy tarczę, mamy tarczę i mamy teraz trochę emerków, nie? Także spoko. Znowuż, on nie zrobił cofki. Czy możemy go sflankować? A w sumie spróbujmy. On pewnie o tym nie pomyśli, że my go obejdziemy z drugiej strony. I zamiast cofnąć, mamy go. Widzicie, to jest ten błąd, nie? Przeciwnika. Nie, nie oszacował, kiedy powinien zrobić cofkę. Chociaż te grzyby, no dużo nie brakowało, że mnie wykończyły. Nie wiem, generalnie się zastanawiam, czy nie, nie pograć jakąś inną postacią przez pewien czas. Riven jest dosyć wymagająca jak dla początkującego toplanera. No gra się nią fajnie, po prostu nie lubię grać, nie? Ale nie jestem nią dobry, no. Wiecie, coś tam umiem, ale nie jest to jeszcze to, co powinienem, co da się nią grać, a może w ten sposób to nazwę. Dobra, no mamy to. I cofka. Nie wiem, czy tej Heralda nie będzie brał Panteon. Nie, Panteon jest na bocie, okej. Eee, Full A D. Kurde no. Dobra, zróbmy tak. Później skończymy ten item, bo w sumie tylko Teemo jest A P, no to generalnie nie wiem, czy jest sens to budować w tym momencie. Widzicie, mimo przegranej linii, to fakt, że Teemo nie cofa wtedy, kiedy powinien, no to się udało to jakoś odwrócić, nie? Ale teraz Swain tam się da wyłapać. Ale kurde, zobaczcie, tam ciśnie ich ostro. Nie do zajechania chłop jest. No dobra, teraz go chyba wykończą. Znaczy złapali go po prostu. A, weźmy inhibitor. Teraz raczej po grze. Bez naszego udziału większego.
Tym razem nasza drużyna naprawdę się spisała. W sumie nie wiem, czy powinniśmy tu inhibitor brać w tym momencie. Wydaje mi się, że nie do końca to było dobre rozwiązanie. Okej, następnym razem jak na Teemo będę grał, to chyba wezmę inną postać. Bo to jest wkurzający mały ziomeczek, nie? To psuje nam całe combo. Musimy wyczekiwać jego Q. Właśnie, musimy wyczekiwać jego Q. Żeby móc coś zrobić, nie? Czy tutaj gdzieś jakaś roślinka może jest? Mam tego Yasuo. A Yasuo co teraz tutaj robi w ogóle? Ja nie wiem, czy on nie, nie poddał się już całkowicie, nie? Chłop.
Wybierz własną drogę.
Znaczy oni tędy pójdą może? Tutaj grzyb jest, czy co tu było? Coś tam było. No, bierzmy tego Yasuo.
Lecz zawsze
Mamy Yasuo. Nie było to wyzwanie.
Za tych, których utraciliśmy.
Co za typ. No dobra. Chłop chyba myślał, że użyłem flesza, ale no niestety dla niego nie użyłem tego fleszora. Dobra, no mamy go. Dobra, pokażmy może Yasuo, że dalej mamy flesza. Dobra, mamy to. Jeszcze mu napiszmy. Czy widział, że mam flesza? Dobra. Fajnie, że Shen tutaj z nas zultował.
Dobra, pomóżmy im. Ożeż w mordę. No i znowu! Widzieliście tą ostatnią przegraną? Ja grałem na Panteona i była podobna sytuacja, nie? Też z tego Q mnie wykończył. Jest takie déjà vu, nie? Po prostu mnie prześladuje w tym momencie. Fajnie, że nasza drużyna coś tam gra. Robi nam gierkę. Bo no my łatwego lane'u nie mieliśmy. Teemo to jest, kurde, no. To Teemo to jest taki mały po prostu Yordle, który jest upierdliwy. Więc jak będziecie na niego grali, no nie polecam grać Riven. Nie, nie grać tego przyjemnie. Chociaż jak wiecie, jak już nie będziecie mieli wyjścia i po prostu zostaniecie, wiecie, skontrpikowani, no to wtedy bierzcie sobie jakiegoś Doran Shielda i powinno być troszeczkę łatwiej, nie? Ten early game przetrwać i wtedy go wyłapywać, polegać po prostu na jego błędach, nie? Dobra, my idziemy tego Yasuo tutaj, wiadomo, zatrzymać.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Um, No dobra, sobie tańczy, tak?
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, nie ma co tutaj tańczenia za dużo.
Inhibitor przeciwników odrodził się.
Pchamy tego topa. Chociaż może w sumie polecimy. Może polećmy na jakąś inną linię. Sobie pobawmy się jeszcze w tej grze, co? Czy kończymy to jak najszybciej? No nie wiem. Ta gra jest taka bez sensu w tym momencie. Widać, że Yasuo to troluje totalnie. Dobra, nasza drużyna wzięła Tarkana, pięknie. Spróbujmy złapać tego Panteona, gdzieś tutaj chyba jest w pobliżu.
Przebudziłam się w innego.
Dobra. Mamy to. Jeszcze Timosa, jak się udało złapać, to była petarda.
Sojusznik pokonany.
Dobra, no mamy go. Udało się tutaj to z Shenem porobić. No i dobra. Tyle. Dzięki za, dzięki za oglądanie. Jeszcze zerknijmy tylko na obrażonka. No podejrzewam, że tutaj Swain pewnie ma czterdzieści tysięcy obrażeń, no bo tak ścisnął tego Yasuo, że on się tutaj zaczął sobie biegać po innych liniach, no ale tak bywa czasami, wiecie, wiecie jak to jest być stiltowanym, nie? Jak macie gorszą gierkę, to i tak nie polecam takich zachowań. Starajcie się mimo wszystko, żeby wasza drużyna, wiecie, nie była, nie miała was, nie miała was po prostu za debila, nie? Za trolla totalnego. Komu tutaj damy honora? Dajmy honora Shenowi. Shen fajnie tutaj ultował. Komu jeszcze? Rammus i Swain, okej, dobra. Niech będzie. Podejrzewam, że to jakieś duo w ogóle jest, ale nieważne. No dobra. Ej, no kurde, nawet mam więcej obrażeń od Swaina, jakim cudem? Coś tu się dziwnego wydarzyło. No ale okej, no obrażonka, spoczko, fajnie. Fajna drużyna się trafiła. Nie było problemu z wygraniem. Mimo tego, że mieliśmy gorszy mecz, udało się tego Teemo wykończyć, wygrać linię. Jak widzieliście, no ten poke jego jest bardzo wkurzający, nie? Ale zazwyczaj nikt, znaczy no, w tym, na tym poziomie ludzie nie wiedzą, kiedy mają robić powrót do bazy. Jak zrobicie dobry powrót do bazy, to jesteście w stanie go po prostu sflankować pod waszą wieżą i go wykończyć, tak? Mimo tego, że was dominował na linii, to możecie go po prostu wykończyć, jak miał mniej życia. Tyle. Dzięki za oglądanko, do zobaczenia w kolejnej gierce. Siema.